Bądźcie pozdrowieni, moi drodzy widzowie. Pokażę wam tutaj w tym filmiku, jak zainstalować modyfikację do Bannerlorda The Old Realms. Już kilka osób prosiło mnie o to, żeby taki poradnik nagrać. Nie dziwię się, jednakże na początku tego filmu muszę zaznaczyć pewną bardzo ważną rzecz. A mianowicie, Bannerlord ciągle się rozwija, ciągle są nowe update'y do tej gry, tak samo jak są ciągle nowe update'y do tej modyfikacji. To, że teraz zauważysz coś, drogi widzu, że ja coś tutaj mówię, jak się instaluje, bądź co działa u mnie na ten moment, nie znaczy, że zmieni się ten stan rzeczy już niedługo, za tydzień, miesiąc, dwa. Dlaczego? Ano dlatego, że sam Bannerlord, dopóki nie będzie już, tak jak w przypadku Warbanda, ostatecznej wersji, no to niestety żadna modyfikacja nie będzie stabilna do tej gry. Zauważyłeś na pewno, że takie modyfikacje, które zmieniają całą grę, no bardzo często się crashują. Co osoba, to inny problem z modyfikacją. Ja sam miałem naprawdę bardzo długi, długi czas problem, wiecie, bardzo dużo przeszkód napotykałem, żeby ruszyć z tą modyfikacją. I tak naprawdę bez takiego jednego oprogramowania, które znalazłem przez przypadek u zagranicznego youtubera, nie byłbym w stanie dla was nagrywać w ogóle serii. Serii z The Old Realms, z tej naszej gierki. Dlatego przede wszystkim ModDB, wpijacie Old Realms. Musicie ściągnąć podstawkę. Jak widzicie, jest tutaj patch. Ja patcha nie mam zainstalowanego, ponieważ jak już wcześniej wspomniałem, gra działa mi na podstawce, więc trochę się cykam, żeby teraz ryzykować moim save'em wampirzym i wgrywać nowego patcha. Jeżeli ruszymy z kampanią, a na pewno ruszymy, tylko kwestia czasu, jeszcze tam z 3 odcinki może z Wampira, maksymalnie 4 się pojawią, potem ruszymy z kampanią Sigmara, będziemy człowiekiem się bawić. Jeszcze nie mam pomysłu do klasy, ale możecie napisać w komentarzu, jak chcecie, żeby wyglądała nasza kolejna seria i kolejna kampania z tej gierki, co chcecie zobaczyć, co was ciekawi. Bo niestety wiem, że nie każdy jest w stanie odpalić tą gierkę, więc chociaż zobaczycie ją na moim kanale. Tak czy siak, wchodzimy sobie tutaj w Bannerlorda 1.2.3, pobieracie sobie ten plik i on będzie w takim klasycznym zipie tor123, tam będzie folder tor123 i takie tam 4 podfoldery, zaraz wam pokażę. Co musicie zrobić z tymi podfolderami, jak już ściągniecie sobie tego zipa? Już tego nie będę robił, ponieważ no, już mam to tutaj, więc bez sensu wklejać te same pliki. Więc tak, po odpakowaniu tego folderu będziecie mieć dwa podfoldery, Tor Armory, Core i Environment. No i po prostu musicie je tutaj wbić, wpakować je oddzielnie, tak samo jak są tutaj. Reszta tych folderów to jest oddzielna bajka, to są chyba po prostu z native'a. To jest pierwsza sprawa. Macie już tak naprawdę oficjalnie zainstalowanego tego moda. Wystarczy odpakować zipa i ten folder walnąć. Jednak to nie jest do końca tak proste. Potem trzeba zainstalować Harmony. Harmony jest bardzo ważne, ponieważ jak sama nazwa mówi, wprowadza harmonię do waszych folderów i, że tak powiem, wspomaga działanie tych modyfikacji, tak żeby wam gra nie wysypała. Jednak sama harmonia też nie jest wystarczająca, ale później. Musicie wejść w podstawce 1.2.3 Knights and Saints i tam jest opisane, która wersja Harmony działa.
1.2.0 beta, jest tutaj napisane, że ensure your Bannerlord is on the correct version, 1.2.0 beta. Pomimo ustawienia tego 1.2.0 beta, tak czy siak wyświetla mi się inna wersja Bannerlorda. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale nie można inaczej tego zmienić tak, żeby to się zgadzało, żeby nie wywalało tych błędów. Ponieważ sami dobrze wiecie, że jeżeli wersja moda nie zgadza się z wersją gry, którą mod wymaga, to wywali wam ogłoszenie, że wersje tych dwóch folderów, tych dwóch rzeczy się nie zgadzają, więc wchodzisz w grę na własne ryzyko, ponieważ będą crashe. No ja nie byłem w stanie tego przeskoczyć i niestety póki co no, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jak już wcześniej wspomniałem, jest burdel w tych wersjach, bo wszyscy się update'ują i ani twórcy moda tego nie ogarniają, ani twórcy Bannerlorda, więc no tutaj trzeba być cierpliwym. Kiedyś będzie ten ostatni update i będziemy mieli do czynienia z ostateczną wersją i już gry i modyfikacje będą stabilniejsze. Wchodzicie, to zdanie jest tutaj najważniejsze. Musicie mieć wersję Harmony 2.2.2.162. Na innych wersjach po prostu będzie wam to crashowało, więc musicie taką wersję zainstalować i tak samo jak już ściągniecie sobie, wystarczy wpisać Bannerlord Harmony i tą wersję tutaj, cyk, przejdźmy do tego. No i tutaj jest na GitHubie, ale ja proponuję z Nexus Moda to ściągnąć i po prostu też będziecie mieć taki folder. Taki sam folder, jaki mam tutaj już w moim modules. I tak samo przenosicie go do modules i pamiętajcie, żeby on był tutaj na najwyższym miejscu. Dlaczego? Ponieważ tak każe twórca Harmony i twórcy innych wszystkich modyfikacji. Najwyraźniej po prostu jak ten folder jest na najwyższym punkcie, to potem on jakby opiekuje się resztą tych modyfikacji na dole. Podejrzewam, ponieważ nie pamiętam do końca, w launcherze też chyba można zmienić ręcznie to umiejscowienie Harmony, żeby też było na najwyższym punkcie. Jeżeli tak, a wydaje mi się na 90%, że tak, to również tam to zmieńcie, żeby było na samym szczycie. No i już dwie najważniejsze rzeczy macie. Tor, Harmony i tak to musi wyglądać w samym modules. Jednak to nie wszystko. Myślałem, że to wszystko. Odpalałem grę, crash, crash za crashem. Ponadto trzeba było zainstalować to magiczne oprogramowanie, o którym Wam wspomniałem, czyli BLSE, Bannerlord Software Extender. No i to jest takie specjalne narzędzie do modyfikacji, która dodaje właśnie jakieś dodatkowe funkcje do gry i tak naprawdę usprawnia działanie modyfikacji tak, żeby się nie gryzły. Uspokaja te modyfikacje, żeby tak nie wywalały nam grę. Podejrzewam, że to działa też na różnych innych modach, nie sprawdzałem tego. Na Old Realms działa bardzo dobrze, bardzo rzadko mam crashe. Są crashe, ale bardzo rzadko i się nie powtarzają. Więc ściągnijcie sobie BLSE, tutaj też również z Nexus Moda. I to będzie taki plik, już Wam pokazuję w pobranych, jak widzicie, Bannerlord Software Extender. Będzie po prostu bin i wy tego bina musicie zawartość skopiować, która tutaj jest, i wkleić do bina w waszym folderze Bannerlord, tutaj w tym binie. To się musi przekleić, będziecie mieć takie na środku ekranu Wiecie, zapytanie, czy macie te pliki zamienić miejscami, czy mają być kopie. No to oczywiście, że przeklejacie, że mają być jakby uaktualnione, zupdate'owane te pliki, klikacie OK, OK, że się jakby nadpisują te pliki i cyk. I jedyne, co ja robiłem od tamtej pory, to wchodziłem tutaj przez ten folder, przepraszam, nie ten folder, źle wam pokazałem, o, przez ten folder tutaj, Shipping Client i klikałem Bannerlord BLSE Launcher. Jak to klikniecie, to wyskoczy wam zwykły launcher z Bannerlorda. I tutaj sobie możecie robić właśnie te Harmony. O, miałem rację, że można to przesuwać. Więc to musi być na samym szczycie również tutaj. Klikacie tutaj Play, Continue i już ja osobiście nie miałem żadnego problemu. Jak będzie u Was? Nie mam pojęcia. Życzę Wam powodzenia. Zapraszam do oglądania moich filmów, jak i streamów, ponieważ ruszamy niedługo też ze streamami. Jeśli uważacie, że ten filmik reprezentuje jakąś wartość, to zostawcie lajka, komentarz. Cieszę się, że jesteście. Rozwijamy ten kanał dalej. Dziękuję, że waszą obecnością spełniacie moje marzenie tak naprawdę. Dzięki jeszcze raz i bywajcie!